Dzień dobry i witajcie tego wspaniałego dnia. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, bo wiadomości nie ma zbyt dużo. Dlatego bez zbędnych wstępów zapraszam do wysłuchania. Ukazał się nowy numer fanowskiego magazynu Biały Kruk. Tym razem tematem przewodnim jest erotyka w fantastyce. Redaktor naczelny zapewnia, że temat potraktowano poważnie i mówiąc szczerze, wierzę mu. W numerze znajdziemy osiem opowiadań, jeden artykuł, dwa drable. Magazyn pobrać można za darmo z jego strony internetowej, link w opisie. Autorka Madeline Miller podzieliła się na Instagramie informacją, że przez ostatnie dwa lata żyje z tak zwanym długim covidem. Jej symptomy to między innymi kłopoty z oddychaniem, tachykardia, enerwazja, szumy w uszach i kłopoty z koncentracją. Poza tym po przebudzeniu nie czuje się wypoczęta. Zdecydowała się opublikować taką wiadomość z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby uprzedzić, że jej tempo pracy spadło, bo teraz może pisać tylko w dobre dni. Po drugie, i znacznie ważniejsze, żeby okazać wsparcie osobom, które zmagają się z przewlekłymi chorobami. Jest to smutna informacja, ale myślę, że bardzo istotna. Warto pamiętać o efektach ubocznych kowida i pamiętać, że pandemia jeszcze się nie zakończyła. Nowe szczepy wirusa mogą mieć łagodniejszy przebieg, ale to tak naprawdę niczego nie zmienia. Smutna informacja dla fanów anime Cyberpunk Edgerunners. W wywiadzie z serwisem Famitsu producent Satoru Honma potwierdził, że anime od początku planowane było jako zamknięta historia. Nie ma i nie było planów stworzenia drugiego sezonu. Nie zdziwiłbym się jednak, gdyby po sukcesie, jaki Edgerunnersi odnieśli, takie plany pojawiły się. Albo na sequel, albo na inne serie ze świata. Niezorientowanym przypominam, że Edgerunners są naprawdę dobrym anime. Mnie samemu bardzo się podobało, publiczności się podobało, krytykom się podobało. Nie bez powodu było w top dziesięć najczęściej oglądanych programów Netflixa przez cztery tygodnie z rzędu. Okruchy. W internecie pojawiła się zapowiedź gry Repo Man. Jest to gra R P G o człowieku zajmującym się odzyskiwaniem długów, tworzona przez polskie studio Akara Studios. Muszę przyznać, że trailer wygląda naprawdę ciekawie. Połączenie neonów i klimatu noir to coś, co bardzo mnie kręci. Dodanie do tego wróżek znacząco podnosi mój poziom ekscytacji. Dlatego z całego serca polecam obejrzeć trailer. Dla samego klimatu, bo zobaczyć, jak w praktyce wygląda rozgrywka, zwyczajnie jeszcze się nie da. To powiedziawszy, z ciekawością zobaczę, jakie oceny otrzyma gra po premierze. Ewidentnie widać potencjał. Gra jest śliczna. Jeżeli ścieżka dźwiękowa będzie się składała przy tym z jakiegoś powolnego jazzu i wokali śpiewanych głosem ochrypłym od papierosów i whisky, to wróżę jej świetlaną przyszłość.
W serwisie Katedra opublikowany został wywiad z Anthonym Ryanem, przeprowadzony przez Sebastiana Drabika. To ciekawa lektura do zapoznania się, z którą serdecznie zachęcam. Link w opisie. Bartek Biedrzycki informuje, że podjął decyzję o reaktywacji rocznika fantastycznego, w związku z czym zachęca chętnych do przesyłania tekstów. Na przesłanie tekstów autorzy mają czas do stycznia, zaś zawartość numeru ogłoszona zostanie w przeciągu czterech do sześciu tygodni od zebrania zgłoszeń. Premiera rocznika, którego poprzedni i jedyny numer ukazał się w roku dwa tysiące dwudziestym, nastąpi jesienią na Bachanaliach Fantastycznych dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Zielonej Górze. Zapowiedzi. dwudziestego ósmego listopada ukaże się książka Piotra Jedlińskiego pod tytułem Wiedźmy z Dechowic. Wydawnictwo Initium opisuje książkę jako utrzymaną w lekkim i humorystycznym tonie fantastykę o perypetiach wiedźm rezydujących na współczesnej polskiej wsi. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Fabryka Słów zaprezentowała okładkę nadchodzącej nowej książki o Virionie. Cóż mogę powiedzieć? Fabryka Słów ewidentnie obrała sobie konkretny model biznesowy, polegający na unikaniu kończenia rozpoczętych cykli. I choć broniłem Ziemiańskiego, wyłącznie jako twórcę tekstów, że przynajmniej Achaja i Pomnik Cesarzowej Achai to skończone serie, to w sytuacji, w której de facto jesteśmy na siódmym tomie zapowiadanej trylogii, ciężko mi powiedzieć coś innego niż tylko kurwa, panowie, wystarczy! dwudziestego ósmego października ukaże się książka To nie jest kraj dla słabych magów autorstwa Katarzyny Wierzbickiej. Pozycja wydawana jest przez Spisek Pisarzy. I to już wszystko, co mam dla was tego wspaniałego dnia. Nagrywałem dla was ten odcinek niedzielnego wieczoru, więc wszelkie niedoróbki musicie mi wybaczyć, bo zwyczajnie nie byłem w stanie zrobić tego wcześniej. Pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień. Paskud!